Podziemny Szczecin. Te hasło towarzyszy mi przez całe życie. Słuchajcie, dziś jestem, nie ukrywam, nie po raz pierwszy w obiekcie ogromnym schronie, który znajduje się pod dworcem centralnym w Szczecinie. Wraz z grupą przyjaciół z całej Polski, która dzisiaj mnie odwiedziła, odwiedziłem ten obiekt. Gospodarze obiektu przygotowali dla Was bardzo ciekawe trasy tematyczne. Trzy wystawy tematyczne. Największa, najbardziej ciekawa z punktów eksploratorskich to druga wojna światowa. Miłośnicy zimnej wojny znajdą też tutaj coś dla siebie. I oczywiście miłośnicy filmów Barei też, selfie z PRL-em. Słuchajcie, jeżeli jeszcze tutaj nigdy nie byliście, to na pewno musicie zobaczyć ten bardzo nowoczesny jak na tamte czasy obiekt.